Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Urbex Projekt. Słuchajcie, bardzo się cieszę, że ostatni odcinek wywarł na Was bardzo pozytywne, emocjonalne wrażenie. Ja się bardzo z tego cieszę, że mogłem w taki sposób dotrzeć do swoich widzów, w jakikolwiek sposób ująć Wasze serca. No i słuchajcie, dzisiaj będę eksplorował kolejny opuszczony domek. Mam nadzieję, że coś ciekawego wewnątrz się zachowało, a jak będzie, to oczywiście po krótkim intro się sami przekonacie. Także zapraszam na eksplorację opuszczonego domku. Jak widzicie, domek z jednej strony ma okna pozabijane deskami. Praktycznie dookoła znajdują się różne gospodarstwa. Z tej strony możecie zauważyć jeszcze pomieszczenia gospodarcze. Wychodku raczej tutaj nie ma, ale zapewne jakieś garaże. Drzwi do tego domku są oczywiście otwarte. Także nie ma tutaj mowy o tym, aby ktokolwiek się tutaj włamywał. I słuchajcie, myślę, że może być dzisiaj ciemno. W momencie, kiedy wyjeżdżałem, słońce ładnie świeciło, ale obecnie zaszło i można powiedzieć, mamy pochmurną jesień. Ale zobaczcie, już na samym początku możemy zobaczyć mnóstwo pozostawionych rzeczy, co prawda w starych szafach, ale, ale jest tutaj generalnie co obejrzeć. Niemniej jednak mamy tutaj bardzo, bardzo duży bałagan. Spójrzcie tutaj, tutaj możecie już zobaczyć pestki dyni oraz e, jakąś książkę. Zanim, zanim był sierpień. Hmm, ciekawa literatura. No i dobra, mamy oczywiście schody na piętro, także może sobie zobaczymy, co tam się kryje. A póki co to postaram wam się pokazać, co znajduje się w kolejnych pomieszczeniach. Mam nadzieję, że będziecie cokolwiek widzieli. Myślę, że tak. Jak widzicie, mamy mnóstwo porozwalanych rzeczy. Aha, tutaj mamy jeszcze przejście dalej, ale najpierw sobie obejdziemy ten dom dookoła. No na pewno mamy tutaj ślady wandalizmu i tego, że ktoś tutaj najprawdopodobniej szabrował. Bałagan jest tutaj nie, niemiłosierny. Ale zobaczcie, mamy bardzo ciekawy obraz.
Prawdopodobnie w łacinie i są to postacie Matki Boskiej najprawdopodobniej. A także zobaczcie, mamy obraz ukazujący ostatnią prawdopodobnie wieczerzę Pana Jezusa z apostołami. Także naprawdę niesamowita rzecz. No i spójrzcie na te futro. Kołdry, kołdry, jak już Wam pokazywałem, są powywalane. Ciuchy oczywiście również z szaf są powyrzucane. No i wszędzie, wszędzie tu na ścianach wije się już tak naprawdę pajęczyna. Ale co ciekawe, zobaczcie, nadal, nadal stoi tutaj telewizor. Telewizor marki D U, także jestem naprawdę w szoku, że takie coś się tutaj zachowało. Na takim małym, zgrabnym stoliczku R T V. No i oczywiście zasłonki, zasłonki w stylu P R L-owskim. Jak widzicie, stropy się tutaj już sypią ze względu na wiek tego budynku. No i w rogu oczywiście mamy pusty niestety już regał, że tak powiem. Regał, a nad przejściem do kolejnego pokoju możecie zobaczyć piękny, piękny krzyż. Dobra, z tego co tu jeszcze widzę, naprawdę mamy dużo porozrzucanych ciuchów. Ciężko będzie tutaj cokolwiek sfotografować. Na pewno nie w tym pomieszczeniu. No ale okej. Tak to się przedstawia. I myślę, że możemy przejść dalej. Dobra, słuchajcie, mamy wejście do kolejnego pokoju. Jak widzicie, jak widzicie, z tej strony raczej nie przejdziemy. Także będziemy musieli się cofnąć i przejść dookoła. I spójrzcie, co tutaj się dzieje. Wszystko z góry praktycznie się tutaj sypie. Także <laughs> nie wiem, czy będzie bezpieczne chodzenie w ogóle po strychu. Posta- postaram się cokolwiek tam zobaczyć, ale nie obiecuję wam. No i dobra, zobaczcie, jaka wielka, ogromna bala blaszana do wody. No i to wszystko leży na tej, już można powiedzieć, podgniłej yy, kanapie. Słuchajcie, fotele powywracane i zobaczcie, że mamy ogromną dziurę do piwnicy. I powiem wam, że tutaj jest woda. Zobaczcie sami. Woda aż, można powiedzieć, po sam, kurczę, po samą podłogę. Także ja nie wiem, ja nie wiem, czy ja chcę w ogóle wchodzić tam dalej, żeby to wszystko się nie pozarywało pode mną. Byłaby naprawdę wtedy już ogromna tragedia. Kurczę.
Nie wiem, jak to zrobić. Słuchajcie, mamy naprawdę meblościankę. No i niestety nie mam jak wam tego pokazać, bo boję się, że najzwyczajniej w świecie wpadnę na dół. Hmm. Bardzo fajny, okrągły stolik, na którym stoi jakiś drewniany domek, ale raczej to nie był domek z kukułką. Nie mam pojęcia, do czego to mogło służyć, ale niezwykle to wygląda. Z takim jakby małym witrażykiem. No i z tyłu możecie zauważyć dwa fotele, które są naprawdę w bardzo niezłym stanie. Zasłonki kolorowe. No i oczywiście kolejna szafka, na której stoi kilka przedmiotów. Sztuczne owoce. Hmm. Ciężko, powiem wam szczerze. Nie chciałbym tutaj wpaść. Ale podłoga wydaje się być stabilna. Dobra, z tej strony mamy, zobaczcie, szkiełka. Szkiełka literatki pozostałości po dawnych mieszkańcach. Niestety nie widzę tutaj żadnych kalendarzy, abym mógł stwierdzić, w jakim okresie ten dom został opuszczony. Kurczę, naprawdę boję się tutaj stąpać, żeby nie wpaść. Delikatnie się przesuwam. Mam nadzieję, że to się wszystko nie zawali. No i zobaczcie, również w tym miejscu mamy przepiękne białe filiżaneczki, a także przezroczyste kieliszki. Słuchajcie, z takich ciekawostek w tym miejscu mamy kartkę, no i pozostałości zestawu do przyjmowania kolendy, tak zwanego lichtarzyka. Tu mamy jeszcze jakąś książeczkę. Wydaje mi się, że to będzie mm, tak, modlitewnik. Ale niestety nie mam tutaj żadnych... O, słuchajcie, wesołego Alleluja jest kartka. Zobaczę. Mhm. Słuchajcie, najprawdopodobniej mieszkała tutaj niejaka pani Irena. A kartka pochodzi z roku, nie wiem, dwa tysiące szesnastego? Nie, słuchajcie, z dwa tysiące Spójrzcie sami, nie wiem, czy to będzie widać. dwa tysiące dziesiąty rok. Ale czy ta kartka tutaj była ostatnią kartką, jaka przyszła do tego mieszkania? Nie mam pojęcia. Niemniej jednak sami widzicie, jak to wszystko się przedstawia. Wszystko zostało naprawdę zniszczone i obawiam się tego ogromu wody, który znajduje się pod moimi nogami. Dlatego już bez przedłużania przemieszczam się dalej, aby po prostu nie wpaść jeszcze niżej. Słuchajcie, tu mamy jeszcze słoik ogórków. <laughs> Oczywiście nie będę tego próbował. Ale dobra, spróbuję przejść naokoło. Tu prawdopodobnie mamy jakąś spiżarkę. Zobaczcie, szafa z lekami. Tu będzie jakaś łazienka i kuchnia zapewne. Ale już teraz słyszę. Nie wiem, czy wy to słyszycie. Gdzieś tutaj leci woda. I być może stąd ta woda tam w piwnicy. O Matko Boska. Zobaczcie sami. Pełno wody. Również w tym miejscu, zobaczcie. Woda, woda aż po sam, po samą podłogę, można powiedzieć. Ja nie wiem, czy damy radę tutaj w ogóle się poruszać. A siedemdziesiąt kilogramów też nie ważę. I zobaczcie, mamy bardzo zniszczoną kuchnię. Chociaż kufel do piwa się ostał, zobaczcie. Pełno porozrzucanych puszek i pozostałości po piecu kaflowym. Kurczę, te deski. Ja naprawdę nie wiem, czy możemy tutaj po tym stąpać. Dobra, słuchajcie, przedostałem się. Jest naprawdę ciężko. Zobaczcie. Ostało się mnóstwo słoików po produktach spożywczych. Zapewne używane były również do wszelkich, wszelkiego rodzaju konfitur. Hmm, ale ta woda tutaj Zobaczcie sami. Ta woda tutaj naprawdę nie daje mi spokoju. W każdym momencie to wszystko może się zawalić i będziemy po prostu cali mokrzy. I zobaczcie, w tym miejscu mamy mnóstwo, mnóstwo porcelany, potłuczonej niestety. Niestety tak to wygląda. Ech, dosyć fajne zasłonki. I na parapecie już teraz mogę zauważyć poschnięte rośliny. Po prostu przez długi czas nikt ich, ich tutaj nie podlewał i dlatego jest jak jest. Wisi jeszcze, zobaczcie, lampa. <laughs> Nie wiem, jakim cudem ona jeszcze wisi, ale jest, naprawdę. Kurczę, ciężko tutaj cokolwiek ciekawego dostrzec, bo jest tu naprawdę niezły bałagan. Myślę, że spróbuję przejść jeszcze tutaj do ostatniego pomieszczenia. No i niestety tu również mamy niezły bajzel. Zobaczcie, przewrócona lodówka, przewrócone szafy. Tam mamy jeszcze jakieś biurko, ale co mi się rzuciło w oczy, to bardzo fajna puszka, prawdopodobnie po jakimś trunku. A z tej strony zobaczcie, niezwykła waza. Można powiedzieć raczej wazon, ale niezwykle wygląda i jest naprawdę, naprawdę stary. W tym miejscu widzę jakiś obraz. Powoli się przemieszczę w to miejsce. Jest to obraz Jana Pawła drugiego, jak możecie sami zauważyć. I ogromna drewniana trzydrzwiowa szafa, którą często spotykamy na urbexie. Oczywiście w szafie mnóstwo jeszcze pozostawionych ogórków, zobaczcie. Generalnie takie rzeczy raczej się nie psują, ale nie ryzykowałbym, aby próbować te produkty. <laughs> Nie wiem, jakby to się mogło skończyć. Natomiast jestem ciekaw. No proszę. Mamy męską marynarkę. Tak jakby. I zobaczcie, kalendarz z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego, a więc z mojego roku urodzenia. I tutaj mnóstwo również, mnóstwo weków zaprawionych ogórków. A tutaj co mamy? Zobaczcie, mamy świąteczny stroik, a czas mamy jak najbardziej yy, przedświąteczny, bo praktycznie już święto zmarłych jest za nami i zbliżamy się, można powiedzieć, małymi krokami do Mikołaja, a następnie do Gwiazdki.
W tym miejscu, zobaczcie, jeszcze mamy mnóstwo potłuczonych zniczy. I kolejny modlitewnik, tak mi się wydaje. Niestety wszystko jest już zagrzybiałe. Dokładnie. Mamy modlitewnik. Okej, słuchajcie moi drodzy. Tak naprawdę nie wiem, na czym się tutaj skupić. Wszystko jest powywracane. Mamy tutaj ogromny bałagan. Pokazałem wam najciekawsze rzeczy. I myślę, że spróbujemy chyba wejść sobie na strych. Oczywiście uważając, żeby nic, nic się nam nie zarwało pod nogami. No niestety, w bardzo opłakanym stanie jest ten dom. Sami możecie zobaczyć, jak to się przedstawia z tego punktu widzenia, w którym stoję. No niestety, próbujemy wejść na strych i za chwilkę się widzimy. Powiem wam, że na strychu jest również bajzel. Jest sporo pozostawionych rzeczy. I nie wiem, czy się tam pchać. Mógłbym przemieszczać się po oczywiście belkach, które dźwigają to wszystko. Ale jest to w tak opłakanym stanie, że nie chcę po prostu ryzykować. Spójrzcie, tam mamy ogromny kosz wiklinowy. Eee, słoik. Słoik, ale najprawdopodobniej nic ciekawego tam się nie znajduje. Jest jedna przewrócona szafka i nic poza tym. Dach oczywiście przecieka, a więc murowana, murowana tragedia dla tego obiektu. Także jeszcze chwila i po prostu będzie po wszystkim. Niestety jest to smutne, ale prawdziwe. Dobra, ja już zmykam na dwór i rozejrzę się jeszcze po tych pomieszczeniach gospodarczych. Mam nadzieję, że nie wpadnę tutaj do żadnej studni. O, słuchajcie, tu najprawdopodobniej znajdował się hmm, jakiś kurnik albo gołębnik u góry, ale w tym miejscu zwyczajnie nic nie ma. Jest tylko mnóstwo zostawionych doniczek oraz wiaderek. A więc taka typowa graciarnia pana Zdzisia. Oczywiście nie wiem, czy mieszkał tu pan Zdzisio. Tak tylko walnąłem.
Tutaj również nic ciekawego nie mamy. Można powiedzieć, że to było pomieszczenie, gdzie składowane było drewno, ale bardzo ciekawie wygląda ten kosz wiklinowy. Sprawia naprawdę niezwykłe wrażenie. Hmm. No szkoda, szkoda. Nic ciekawego naprawdę więcej nie mogę wam pokazać. Zajrzymy jeszcze do jednych drzwi. Tu prawdopodobnie znajdował się kurnik, zobaczcie. Mamy normalnie grządki. Grządki na kury. Zapewne z pobliskich pól skradał się tutaj jakiś lisek, kradnąc jajka. A oczywiście kury, bo <laughs> jak dobrze wiemy, lisy kradną kury. No ale niestety żadnego jajka tu nie widzę. Także to by było chyba na tyle w tym domku. No dobra, czas opuścić to miejsce. Słuchajcie, z tego domku to by było praktycznie już wszystko. Niestety nic więcej ciekawego nie znalazłem. Mam nadzieję, że te kilkanaście minut spędziliście miło w tym moim towarzystwie. Za wszelkie pomyłki, oczywiście przejęzyczenia z góry Was tutaj naprawdę przepraszam. Ale tak to jest, jak na spontanie nagrywa się miejscóweczki i nie zna się historii danego obiektu. Ciężko jest cokolwiek powiedzieć o obiekcie. Niemniej jednak, jak widzieliście, domek naprawdę w opłakanym stanie. Lada chwila to wszystko się rozleci. Pozdrawiam w tym miejscu moich wszystkich patronów, wszystkie osoby, które mnie wspierają. Pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów, którzy regularnie mnie oglądają i oczywiście zachęcam nowo przybyłe osoby do tego, aby subskrybowały mój kanał. I oczywiście, słuchajcie, chciałbym Wam powiedzieć o tym, że oprócz wspierania na platformie Patronite możecie postawić mi wirtualną kawę, do której link znajduje się oczywiście w przypiętym komentarzu oraz w opisie pod tym filmem. Nie ukrywam, że wspierając mnie w ten sposób, dokładacie od siebie cegiełkę do tego, aby takie odcinki powstawały i abyście mogli je oglądać w każdy piątek. Także co, widzimy się za tydzień o tej samej porze, piątek, godzina dziewiętnasta trzydzieści. Trzymajcie się, cześć!